Siwiński tu jest księdzem, to jest mojej siostry brat rodzony. No to proboszcz mówił, że no po prostu to trzeba zatwierdzenia, że oglądał to proboszcz mówił na kazaniu, że po prostu trzeba jakiegoś czasu, żeby to sprawdzić, no przez fachowców.
Super.
Czyli księża wierzą, to, że to nie jest Matka Boska.
No ten Zbyszek Siwiński, co tu jest księdzem, też oglądał pięknie tego, no to mówi, no widzimy obraz normalny obraz Matki Boskiej.
Zobacz, ja widzę krzyż. Widzisz? Ja widzę.
A jaka to jest Matka Boska? To jest Matka Boska, nie wiem, z Niepokalanowa?
Nie wiem, proszę pana, bo nie wiem, bo tutaj był oryginał taki, te panie z akcji katolickiej, tam widziałem ich, przyczepili tu oryginał tego, także
Chodźmy sobie. Chodź, daj mi rękę.
I to jest cud? To tutaj stało?
tak, w internecie wczoraj pół godziny oglądałem, to każdy się tak wypowiada, no każdy, że to jest cud.
A państwo jakoś to będziecie zgłaszać? Nie wiem, co się robić z tym drzewem?
No nie wiem, ja to byłem, jeszcze byłem chłopakiem, to było przed papieżem, to byłem w Wieżowie, Matka Boska, to jest w tej stronie i drugi cud to był w Puławach, ale tam, jak pięknie tego, w Puławach to było podobne, w Puławach, tylko że tam były przeogromne, przeogromne kolejki były, żeby się dostać, bo to w takim parku koło Puław i tak jak tu, była też Matka Boska i też płakał, znaczy tak jak tu, dosłownie, a na drugim drzewie było coś więcej. I wypowiedź była księdza jakiegoś, że wtedy w Puławach to jednak zatwierdzili, żeby się nie O, tak.
Państwo też właśnie tutaj.
No nie wiem, proboszcz mówił, że widać obraz Matki Boskiej. Tak. Kazanie. Zbyszek Siwiński tam jest.
Pan się przedstawić? Pan się może przedstawić? Imię i nazwisko?
No ale ja mam tylko kura, umarł. Jerzy Klepa teraz też jest.
Czwartek.
No, mogły, bo no to jeden nie żyje.
A, co?
Niedziela, poniedziałek, wtorek, środu.
To nie z bliska, bo z bliska trochę inaczej ten obraz damy się rozmywa kobiety, dla mnie z wyrwanym sercem. Taka nitka prowadząca i serce wydarte, ja to tak odbierałam. Ale jak się stanęło na asfalcie lub przy kościele, tylko trzeba było odejść dalej, to rzeczywiście piękna, jaśniejąca postać Matki Bożej. Ale z daleka, nie stąd, z bliska.
A ona podobno w nocy była bardziej widoczna, tak słyszałem.
Być może, że była, też tak słyszałam, że była w nocy bardziej widoczna, bo wszyscy się skupiają raczej tu bliżej, ale gdy się odeszło dalej, to rzeczywiście sama na własne oczy widziałam, jaka piękna postać była.
Ja widziałem w nocy w internecie, tak.
Od czwartku już nie. Już z daleka nic nie jaśnieje, nic nie wiem.
Bo te deszcze padały.
Teraz raczej tu jak dla mnie, to krwotok, leje się krew. Nie wiem, gdyby tak kojarzyć właśnie z wizerunkiem, jest jakiś zarys kobiety. I tutaj już raczej leje się, no tak jak według mnie. A wcześniej widziałam po prostu wydarte serce. To jest moje odczucie. Moje odczucie.
A to jest cud? Skąd to się mogło wziąć tutaj? Dlaczego to się akurat tutaj pojawiło?
To znaczy, ja to tłumaczę tak, że no dzisiaj ksiądz na kazaniu powiedział, że Matka Boża nie może objawić się na drzewie. No mnie się trochę się z tym nie zgodziłam, bo mi się wydaje, że to tak jak Bóg jest wszędzie, Matka Boża też może objawić się wszędzie. Skoro przyroda nawet, załóżmy, utworzyła coś takiego, że jest to wizerunkiem akurat Matki Bożej, a niczego innego, no to można my to tak tłumaczyć, no, że jest to jakiś tam przekaz, jakaś przestroga, jakieś coś, bo dlaczego niewinną rzecz, tylko akurat ten wizerunek, który rzeczywiście sama widziała, był piękny, tylko z daleka, nie z bliska.
Może pani się przedstawić jeszcze? Dziękujemy bardzo.
To jest moje odczucie.
A panie tutaj widzą Matkę Boską także? A dlaczego ta Matka Boska się mogła pojawić tutaj?
Mówię panu, piękne z daleka ze wschodu, nie z bliska. Ludzie się chyba. Ale tam jak się stanęło, to było piękna, jaśniejąca postać, tak jak ta figura.
Chyba odczucia, widzenia to może pana sprawa dość indywidualna.
Tylko trzeba było odejść na asfalt tam.
No według mnie.
Potem było
Bo no trudno powiedzieć, wie pan, ja jestem praktykującym, wierzącym, ale no akurat no nie dopatruję się tego, co tutaj słyszę od ludzi.
Czyli nie widzi pan Matki Boskiej?
Zresztą, proszę pana, byłem, ksiądz rozmawiał i ksiądz nam przemówił, że no nie dopatrujmy się tego, co w rzeczywistości nie ma.
No proboszcz mówi, tak?
No tak.
Tak. O, cześć.
No cześć.
Tak.
Także, że
Przyroda nie użyła motyla kogoś innego, tylko akurat taką postać.
no ja... Proszę pana, każdy widzi, indywidualna sprawa. Według mnie to jest sprawa indywidualna.
Może każdy widzi, co chce widzieć po prostu.
O! Też jest istotne.
Ale że dzisiaj na kazaniu byłam w kościele, ksiądz powiedział, że właśnie znegował tych ludzi, co w to wierzą, że to Matka Boża mogła się objawić. Ja mnie się z tym nie zgodziłam wewnętrznie.
A ten płyn skąd płynie? Z serca? Z oczu?